Co to jest wierność? Wierność to dla mnie jest postawa, która jest stałością w pięknie człowieczeństwa. To jest stałość, która jest pilnująca swoich wartości, swoich postaci, swoich zasad. Zaczerpnięta jest na pewno z czegoś, co jest najszlachetniejsze w człowieku, w szukaniu samej największej wartości, którą jest Bóg. Wydaje mi się, że wierność musi być skierowana ku, ku Bogu, ku człowiekowi i ku samemu sobie. Ku Bogu na pewno, bo Bóg jest wierny. Bóg nas uczy wierności, bo On pierwszy był wierny nam w miłości. Wierność bliźniego, wydaje mi się, jest zakorzeniona w Bogu, bo przecież pierwsze przykazanie najważniejsze to jest: będziesz miłował Boga i bliźniego swego i tamtego samego. Wierność dla mnie to jest nauka miłości, prawdziwej, autentycznej, jednakowej, bo nie ma osobnej miłości do człowieka, a osobnej do Boga. Jest jedna i ta sama, którą trwa, która nie rozdzieli ani czas, ani miejsce. Ona się raczej pogłębia przez lata, przez pół wieku, jeżeli ktoś długo żyje. Tak jest u mnie. Wydaje mi się, że wtedy jest szczęście, jeżeli umiemy naprawdę wymagać od siebie wierności.
Dla mnie wierność to jest miłość, jakieś zobowiązanie do kogoś i, jest, i wtedy, jeżeli kocham, to pragnę jak najwierniej wypełniać to wszystko, co jest związane z tą osobą, z tą osobą. Tutaj mam na myśli Pana Boga.
Perła biblijna na dzisiejszy dzień pochodzi z Księgi Przysłów. Niech miłość i wierność Cię strzeże. Przymocuj je sobie do szyi. Na tablicy serca je zapisz, a znajdziesz życzliwość i łaskę u Boga i u ludzi.